Witam Was bardzo serdecznie. Oj, już troszkę się zmęczyłem, bo troszkę porobiłem dzisiaj, także fajnie. No i co? Zapraszam Was na filmik z klucia i podkładania piskla-, pisklaków kwoce od razu później. No i co? Podejdźcie do opisu. Ja już jestem po wszystkim. <laughs> Jak się, jak się wydarzyło? Co się wydarzyło? Zobaczcie sami, już teraz. Dobra, dochodzi północ. Trochę nie zaglądałem do inkubatora, zobaczymy. Oj, zobaczymy. Widać, że jeszcze nic nie wyszło. Powiem wam, że nie jestem przygotowany jeszcze. <laughs> Od razu pójdę pod kwokę, najwyżej nie no. Lampę mam, ale nie mam, wiecie, do czego wkręcić. Mhm. No to jajko takie same. Inne nie widzę, że miały dziurki, także jutro dopiero będą się kluły. A termin tak mają jutro po południu. O, sobie piszczą. Może mam, o, to jajko piszczy. O, nie widać nic. Całe już jest pełne. <laughs> Dziwne. O, teraz. Ale coś marnie widać. Dziwne. <laughs> Chciałem wam pokazać dzióbek, ale nie uda się. Ale za to piszczy sobie. Co ciekawe, to jajko wydaje takie dziwne dźwięki. To znaczy takie jakieś, mm, jakby to powiedzieć, takie lekko podmlaskanie, jakby jakiś płyn był. On właśnie przerywa, no jakby przechodzi przez błonę pergaminową, przerywa ją. Także się dostanie do tlenu. Akurat teraz. No możliwe, że już się przedostał, bo głośno słychać. Sprawdziłem i tak, już jest w tlenie. To znaczy ma, wiecie, tak bardzo, po prostu bardzo już jest wychylona ta błonka, a przed dosłownie no kilkanaście sekund temu, z pół minutki już, sprawdziłem, to tak nie było. Dużo się przesunął. I piszczy. No tutaj ten sobie odpoczywa, co ma pęknięte, o, trochę teraz widać. Od dawna. I tyle. Widzimy się może w nocy, a może rano. Rano to już na pewno będą. Ale kurczę, dobrze by było w nocy i żebym ja przy... Ale już o piątej się robi jasno. No, w każdym bądź razie to tam mogę nad ranem podłożyć i nawet i o piątej do garażu dla kwoki. Zobaczymy.
dwunasta pięćdziesiąt dwa, dochodzi trzynasta. Byłem na dworze, robiłem mini zagrodę dla pisklaków i widzę, że jest kolejny, drugi karzełek. O, patrzcie, ten jak mocno rozwala, też zaraz będzie. A przyszedłem tutaj, bo stwierdziłem, że bierzemy, pokaż. O, bardziej jak kurka, bo ma maluśki grzebień. Zobaczymy. A ty jaki masz grzebień? A też taki maluśki. Kurde, czemu? O, widzicie? Dobra. Tego wkładamy tu. Ma jasny kolor, ale chyba z szarym, nie? To jest szary na górze. Także jest szansa na jakiegoś podniebieski zachodzącego. W każdym bądź razie, o, mamy tego. Bierzemy go pod kwokę. Dobra, przymknąłem się z nią w garażu, żeby było ciemno i otwieram do kwoki, zaglądam, tylko zgasimy latarkę. Może coś będziecie widzieć. Niewiele na pewno. Dobra. Oj. O, tu jest kwoka, ale nic nie widzicie. Zabieram jej jajka. Dobra, pisklak jest w gnieździe. Szkoda, że nie widzicie. O, wsadzam kwokę na niego. Włączę latarkę teraz. O, patrzcie. Kwoczka. Masz. Może mu nic nie zrobisz? Dobra. Mam nadzieję, że jesteś dobra, kwoka, i przyjmiesz. Gaszę lampę, żeby no. No dobra, zostawiamy. Może się nie udusi. Myślę, że powinna przyjąć, bo nie atakuje go, siedzi na nim. No, dobra, będziemy jej tak donosić. Tu w ciemności siedzi, nawet zimno tutaj jest, chłodno. Bo na dworze upał, także fajnie. No i przeniesiemy ją później na razie do klatki. Może się zrobi jakiś kurniczek mini dla kwoki. Te jajka jeszcze sprawdziłem i faktycznie nic z tego. Sprawdzę jeszcze, które jest yy, silki. Patrzcie, trzydziesty pierwszy. Pierwszy. Żeby mieć ostatnie jajko białej silki. Piąty, a nie to karzełek kochin, dobra. Czyli prawdopodobnie ostatnie jajko silki mamy w domku. Raczej na pewno.
I znowu mnie trochę nie było, bawiłem się z królikiem, kurczę, na wybiegu. I mamy znowu, yy, czekajcie, jest trzynasta trzydzieści sześć, żebyście wiedzieli godzinki, mniej więcej. No co, ty już chcesz chyba pod kwokę, nie? Trochę chyba się z pół godziny wygrzewasz, nie? Czy nie? Nie wiem. <laughs> Ale no można by już w sumie dawać jednego. Dobra, jakiś wosk mi tutaj. A, wiem czemu wosk, bo przecież jajka jak pęknie, to woskiem za zakrywamy to pęknięcie jak najszybciej. Dobra, w każdym bądź razie mówię, mamy już trzeciego. A więc dobra, wszedłem. No i jeszcze jedno odepchnięcie. Dobra, jeszcze jedno. Do dwóch i będzie czternasta pięć mamy. A te już zabieram pod kwokę obydwa. Czekajcie, tylko tak zrobię. Stąd sobie skorupki zabiorę. A ich sobie przełożę do tego mniejszego pojemnika. Tu mam mniejszy. Dobra, ten zaraz wyjdzie. Chodź. Znowu ciemny, tu mamy dwa dwa w kolorkach. No już, co on tu ma? No, a, jakaś tam. Dobra. Chodź. <laughs> Jak ta piszczą. Ale czekajcie, bo przegapimy. No właściwie to on już wyszedł. Chyba nawet traktuję to jako, że wyszedł. Dobra, chodź. A nie. Siedzi jeszcze. Twardo, ojej. Żebym go nie załatwił. Tutaj mam główeczkę. No, odpoczywa. No dobrze, odpoczywaj. Tylko kurczę, mam trzydzieści pięć minut tylko możliwość nagrania. Kończy się pamięć, będzie musiał jechać po kabel, żeby przegrywać wam rzeczy. Dobra. No patrzcie, się nie chce odepchnąć teraz. Ciii, już zaraz damy pod kwoczkę. O, teraz, teraz, teraz. Już, chodź. Dobrze, czternasta siedem.
No, czyli jakoś pół godziny temu się jeden wykluł, ostatni. <laughs> Tak to pół godziny teraz. No, kolejny ten może akurat za pół godziny. Damy na środek, bo na środku cieplejsza temperatura chyba. Yy, chociaż nie, tu gdzie są te, no tu jest najcieplej. Tu, gdzie jest grzałka. A, grzałka, widzę, że patrzcie, jest tak. Ten wentylator rozprowadza to powietrze tak. Te dwa się nie odzywają. Cisza w tym i w tym też. I chyba to jest leciutkie, nie wiem, czy nie jest zbóg. No, dużo lepsze niż to. Chociaż wcale to też nie jest ciężkie. Taki pisklaczek leciuteńki. No ale cięższy. Także możliwe, że są dwa zbuki. Dobra. To jego dajemy do pojemnika, a te pod kwokę. Zobaczymy, czy zaakceptowała kolegę. Odejdź. O, ślicznie. No to masz dwóch kolejnych. <laughs> Dobrze. Pokaż cieplutki? O, jaki cieplutki. Jak te z inkubatora. Grzeje, dobrze. Wracaj już na nich, wracaj. <laughs> Się cieszę, że masz maluszki. Będziesz chodziła nie, niedługo z nimi na wybiegu, tak ładnie. No coś tam skubie. A, o, patrzcie. Jak ślicznie przyjęła. <laughs> Wkłada pod siebie. Super, kwoczka, super. Tak włożyłaś? No, powiedzmy, że włożyłaś. Główkę wychyla. O, sam go włożę. Zobaczmy jak kurczaczki. Chodź. O, jak dobrze. Tak, tak dobrze, to idzie kolejny. Hop. I dawaj, do gniazda. O. Mamy godzinę szesnastą czterdzieści, no i jest kolejny i póki co ostatni. Nie wiem, raczej to na pewno z bukami nie są, ale no nie wiem, czy się wyklują. Póki co nie wykazują oznak życia. Także zobaczymy. No tego pana, widzicie, żółciutki taki, tutaj taki, no jak niebieski wygląda. <laughs> Także przenoszę go do pojemnika i niech schnie. Póki co ostatni, taki bardzo krzykliwy. A pokaż inne.
Wszystkie żyją? Wszystkie cieplutko mają. Dobrze, dobrze. No i na razie chyba będzie miała tylko pięć. Spróbujemy jeszcze coś dołożyć za dwa tygodnie z tych starszych, ale nie wiem, czy się uda, bo one urosną. Odkładamy, no i co? Wychowuj. Na dwór się potem weźmie.